Wywierać wpływ i wciąż doskonalić. Nabierasz w usta, by nie powiedzieć nic. To jak Mbappe w P K P na gapę.
Głos to narzędzie wyobraźni, magia na jaźni, zawsze wyraźni.
Otwieram mową ludziom oczy, czasem poważny, czasem uroczy, często zabawny na własne oczy. Mówi tak, by go słuchano, wtrącając wątki, przykłady parano, parano.
Jak się czujesz, co u ciebie? Podejmij interakcję, zrób na mnie wrażenie. A jeśli tak się stanie, następne zadanie, by skorzystać z głosu na zawołanie. Yeah, e, e, e. Głos to narzędzie, nim pokazuje intencje, gracje, pauzę, spację, intonację. Wyartykułuj cel i spójrz w oczy. Efekt zapewne sam cię zaskoczy. Uświadom ludziom siłę ich głosu, by wybrali wersję ekspresji bez chaosu.
Głos to narzędzie wyobraźni, magia na jaźni, zawsze wyraźniej. Otwieram mową ludziom oczy, czasem poważny, czasem uroczy. Mów tak, by cię słuchano, twoją charakterystykę zapamiętywano.
Burza mózgu wyczerpuje, gdy brak konsensusu. Wszystko jest wszystkim, z przymusu do luksusu. Po burzy mózgu jestem bardziej zmęczony niż po treningu twardziej. Głos po tuningu bardziej. Każdy broni swojej racji, ludzi przytłacza brak komunikacji. Są bezradni tylko konfrontacją.
Się na czymś można poznać, wyjmiemy co nasze, przechodząc przez planszę. Droga do perfekcji irytuje zawsze, irytuje zawsze. Głos to narzędzie wyobraźni, magia na jaźni, zawsze wyraźniej. Otwieram mową ludziom oczy, czasem poważny, czasem uroczy. Mów tak, by cię słuchano, twoją charakterystykę zapamiętywano.
Przełam schematy poprzez ciekawość. Dialog to współpraca, nie walka za dość. Jak poprawić własne mówienie, by na do celów dążenie nie odpowiadać nie wiem. Nagraj jak mówisz, jak się zachowujesz, jak nad tym pracujesz, czego oczekujesz, bo może się okazać, że nie akceptujesz.
Sam siebie przez mrzonki i nadzieję, ale mam na to sposób. Czekaj na skinienie. Gdy ktoś pozytywnie reaguje na twe tchnienie, co ma znaczenie, to sygnał na to, że gadka wywarła wpływ na innych patrzenie. Reagują mimiką.
Trwając z polemiką.
Głos to narzędzie wyobraźni, magia na jaźni, zawsze wyraźniej. Otwieram mową ludziom oczy, czasem poważny, czasem uroczy. Mów tak, by cię słuchano, twoją charakterystykę zapamiętywano.
W komunikacji stwórz działania, modele, a ich awatara powiek znaczenie. Tworzy swój opis rzeczywistości, nie szukaj atencji, karm się atencją gości. Prezencja, akustyka, gesty, więzi, Ponadzmysłowo łączymy te krawędzi. Pierwsze wrażenie robi się tylko raz. Kobiety zakochują się w tym, co słyszą, mężczyźni w tym, co widzą. Zabawa głosem, modulacja nosem, wielowarstwowym sztosem donosem. Miłość, romans, podniecenie, ekscytacja. Jaka intencja, taka reakcja. Z niewidzialnego stań się wyraźny, by czuli moją energię, a nie wiedzieli, czym ona jest. Uważność wychwyci wskaźnik.
Głos to narzędzie wyobraźni, magia na jaźni, zawsze wyraźni. Otwieram mową ludziom oczy, czasem poważny, czasem uroczy. Mów tak, by cię słuchano, twoją charakterystykę zapamiętywano. Improwizacja, a, a, gra w rozmowę, a tu wchodzisz wyczulony z miejsca, gotowy, no i racja. Percepcja filtruje i jest filtrowana, wdech, wydech, sytuacja opanowana. Parametry, wytyczne, warstwy, świadomie używaj brzmienia swojego głosu. Nikt się tu już nie kryje, że zżyna od innych. W zasadzie jest już mało twórców, większość tworząca content od twórcy, często to twórcy.